Cześć! Są dzisiaj z nami Mi jedenaście i i realme G T. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak używa mi się tych dwóch urządzeń, zapraszam do oglądania. Pudełka sobie odstawiamy na bok. Unboxing jednego był tutaj. W recenzji tego telefonu pokazywałem też pudełko. Dlaczego dzisiaj do nich wracam? No więc tak, po pierwsze dlatego, że to są dwa najtańsze telefony ze snapem osiem osiem osiem. E, może najpierw Xiaomi, bo ten telefon kosztuje dwa siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć w wersji osiem sto dwadzieścia osiem i dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w wersji osiem dwieście pięćdziesiąt sześć. Tutaj jest jeszcze taniej, dlatego że za wersję osiem sto dwadzieścia osiem trzeba zapłacić dwa dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, za wersję dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć dwa czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa pięćset i dwa trzysta. Tak jest, dwa trzysta bez złotówki, mówiąc po ludzku. A druga rzecz, e, chciałbym jeszcze wrócić do tego Xiaomi, dlatego że e, przyszła, przyszła ostatnia aktualizacja i sporo rzeczy w tym telefonie się zmieniło i to zmieniło się na plus, dlatego dobrze by było jeszcze raz sobie o nim opowiedzieć. Zaczynamy od budowy, wykonania, czyli tak zwanego designu. Tutaj dla mnie zwycięzca jest jeden, to znaczy ten telefon, on jest po prostu ładniejszy, bardziej mi się podoba. Skóra wegańska, czyli sztuczna, z jakiejś rośliny, nie pamiętam z jakiej. No i to wygląda ładnie, najzwyczajniej w świecie to wygląda ładnie, to się nam nie zbije. Oczywiście jeszcze jest, jest też wersja osiem sto dwadzieścia osiem wykonana ze szkła, no i wtedy to już tak ładnie nie będzie, będą odciski palców, trzeba będzie go trzymać w etui, które jest w pudełku, ale to żółte jest piękne, inne niż każdy inny telefon, no i za to należą się wielkie, wielkie brawa producentowi. Poza tym też ta wyspa z aparatami, zobaczcie, to prawie w ogóle nie wystaje, no więc to też jest fajna rzecz, jak położycie ten telefon w ten sposób, to on się prawie w ogóle nie kiwa. No, jest etui w pudełku, ale ja się zdecydowałem używać go bez etui. Tutaj mamy szlachetnie, czyli mamy szkło. No i jak widzicie, szkło zbiera odciski palców jak szalone. No więc etui wydaje się nieodzowne. Na szczęście etui jest w pudełku. No i też ta wyspa z aparatami, niezależnie od tego, czy założycie etui, czy też nie, no to to się kiwa w sposób straszny. No więc na ten telefon trzeba uważać. Teraz tak, ramki. Tutaj są aluminiowe, a tutaj są plastikowe. I to jest dosyć duża różnica, z której nie każdy sobie zdaje sprawę, ale nie daj Bóg, jak usiądziecie na, za przeproszeniem, tyłku, a telefon macie w kieszeni, no to szansa, że tutaj coś się stanie, jest niewielka i on raczej powinien wytrzymać, natomiast szansa, że tutaj coś się stanie, no to jest już większa, no więc tak jak mówię, aluminiowa rama <laughs> wygrywa zdecydowanie w tym telefonie. I jeszcze jest jedna rzecz na korzyść tego telefonu, tak jak widzicie tutaj, o, ta dziureczka to jest wejście mini jack na słuchawki, a tutaj, z której strony byście nie patrzyli, to tego wejścia mini jack nie będzie. Przyciski są inaczej umiejscowione, dlatego że w realme z prawej strony mamy ten przycisk do włączania telefonu z bardzo fajnym żółtym akcentem. Podoba mi się taka dbałość o szczegóły, natomiast przyciski do regulacji głośności mamy z drugiej strony. Tutaj wszystko mamy na jednym boku, znaczy czytnik linii papilarnych i przycisk do regulacji głośności. Chyba wolę, jak jest wszystko z jednej strony niż z dwóch stron. No i głośniki. Głośniki mamy stereo i w jednym, i w drugim telefonie, w związku z czym pokażę, jak one grają. Najpierw nasz żółciak. Zobaczmy, jak z trzymaniem zakładek w pamięci. Wszystko jest. No, po moim unboxingu kilka osób miało wątpliwości, czy to są głośniki stereo, no więc myślę, że teraz wątpliwości nie będzie. Dźwięk leci i stąd, i stąd, przy czym tutaj z dołu jest, wydaje mi się, troszeczkę głośniej, tak sześćdziesiąt do czterdziestu. Tak bym to e, jakoś określił, a w Xiaomi brzmi to tak. No i wydaje mi się, że tutaj jest bardziej równo pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, natomiast co do jakości dźwięku, to już sobie sami musicie ocenić, który Wam się podoba. Na słuchawkach Bluetooth jest fajnie, na słuchawkach na kabelku, no to tutaj trzeba mieć przejściówkę. Ja mówiąc szczerze nie podłączałem, natomiast tutaj mam słuchawki na kabelku i bardzo fajnie słychać, także tak jak mówię, przez ten kabelek, przez tą ramę aluminiową ten telefon w budowie, no i przez wygląd, tak, ten telefon, czyli realme, w budowie z tyłu i z boku dla mnie wygrywa. No to teraz jedziemy naprzód. Z przodu mamy AMOLEDy i tutaj, i tutaj. Przy okazji wielkość tych telefonów, więc tutaj ten AMOLED ma przekątną sześć przecinek czterdzieści trzy dziesiąte cala. No i przez co ten telefon jest mniejszy. Tutaj mamy przekątną sześć sześćdziesiąt siedem, no i ten telefon jest większy, więc w takim codziennym używaniu, mówiąc szczerze, tego mi się też używa troszeczkę lepiej, dlatego że ja nie specjalnie przypadam za dużymi telefonami. Tutaj lepiej trzyma się to wszystko w dłoni, No, wygodniej, najzwyczajniej w świecie, tak samo w kieszeni, a tutaj jednak to już jest kawał fajnego, ale jednak kawał telefonu. Wracamy do tych wyświetlaczy, AMOLED i tutaj, i tutaj, no ale pytanie, czy któryś z nich będzie lepszy. W cyferkach są podobne, to znaczy obydwa mają Full H D plus, ten ma czterysta dziewięć pikseli na cal, ten ma trzysta dziewięćdziesiąt pięć, no bo jest większy. Proporcje dwadzieścia do dziewięciu, obsługa H D R dziesięć tutaj. Obydwa mają odświeżanie do stu dwudziestu herców. Natomiast jeżeli korzystacie z tych, no bo to jest w sumie najważniejsze, jeżeli korzystacie z tych telefonów na dworze, no to Xiaomi tutaj wygrywa, dlatego że tutaj widoczność w pełnym słońcu jest lepsza, tutaj jest dobra, ale tutaj po prostu jest lepsza. Jak chodziłem, robiłem zdjęcia, no to później łatwiej mi było zobaczyć, co zrobiłem na tym telefonie, niż na tym telefonie. No, ale tak jak mówię, w obydwu telefonach jest naprawdę ok. Tutaj ciutkę lepiej. Tutaj możecie zrobić tak, czyli możecie wybudzić i wygasić dwukrotnym uderzeniem. Tutaj możecie wygasić widgetem, a wybudzić uderzeniem. Czytnik linii papilarnych, bo nie pokazywałem. Tutaj jest z boku i on jest szybciutki, jak tam kto woli, czy w ekranie, czy w boku, czy z boku telefonu. Tutaj jest naprawdę, o, przykładacie palec i już. Jest też oczywiście odblokowywanie twarzą i ono jest też mega szybkie i niezawodne. To tutaj, a tutaj czytnik linii papilarnych jest w ekranie. Jest mega szybki. Zobaczcie, wystarczy musnąć ten telefon i on już jest odblokowany. O, ale jakby <laughs> ktoś chciał, to oczywiście też może odblokować go twarzą, szybciutko. Też nie ma najmniejszego problemu. Nie mamy diody powiadomień ani tu, ani tu, ale mamy Always on Display. Wiele motywów do wyboru. Pokazują się powiadomienia ze wszystkich aplikacji, także tutaj problemu ani z jednym, ani z drugim telefonem nie będzie. Tutaj mamy folię ochronną naklejoną. Tutaj też folia ochronna była, ale osoba, która miała ten telefon przede mną, ją zdarła, ale z tego, co tam widziałem w pudełku, jakieś zwłoki folii były, w związku z czym e, też powinniście tą folię na ekranie mieć. Działanie. W obydwu telefonach Snap osiem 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 i. Co do mm, tego, jak on pracuje, to to nie ma najmniejszych wątpliwości, że to jest topowa jednostka, wszystko się dzieje szybko i w jednym, i w drugim telefonie, ale ten telefon jest dla mnie mega gigantycznym zaskoczeniem po kilku dniach użytkowania, dlatego że on się nie grzeje. Wszystkie telefony ze Snapem osiem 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 się grzeją, ten się nie grzeje. Dlaczego? Dlatego, że on ma system chłodzenia Stainless Steel V C Cooling. Tak to się pięknie nazywa po angielsku, nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Natomiast e, no, Ponieważ to jest telefon dla osób, które grają, w związku z czym stworzono specjalny właśnie system chłodzenia, żeby się ten telefon nie przegrzewał i to moim zdaniem uratowało mu dół, znaczy tą skórę. No i ten telefon się nie przegrzewa dzięki temu, przynajmniej w każdym razie jak ja go do tej pory używałem, nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby on mi się zrobił gorący, nawet jak kręcę filmy, nawet jak robię dużo zdjęć, nawet jak w coś tam pogram, to wszystko z tym telefonem jest ok, za co należą się gigantyczne brawa firmie. E, tutaj było tak sobie, ale przyszła duża poprawka, aktualizacja, która tam stabilność zmieniła trochę, e, zmieniła trochę widgety, zmieniła trochę kilka rzeczy w telefonie, ale też po tej aktualizacji ten telefon grzeje się mniej. Tak jak grzał się wtedy troszeczkę, tak tutaj muszę powiedzieć, że producent opanował ten procesor, nie wiem jak, pewnie zmniejszył trochę wydajność, wszystko jedno, ale on już się tak nie nagrzewa. No i chciałoby się powiedzieć świetnie, a nie można było tak od początku, no ale okej. Ważne, że producent myśli, robi coś, no i ten telefon, tak, ten telefon dla mnie jest numerem jeden, jeżeli chodzi o ten procesor pod względem no, takiego komfortu użytkowania, tak, no bo co do szybkości, otwierania stron i tak dalej, i tak dalej, no to wszystkie te telefony ze Snapem osiem osiem są świetne, natomiast komfort użytkowania tutaj będzie największy ze wszystkich tych telefonów, no bo się po prostu ten telefon nie grzeje, nie ma throttlingu i tak dalej, no to tak tutaj będzie dla mnie drugie miejsce w tym momencie ze wszystkich, ze wszystkich telefonów z tym prockiem. O, tak bym to nazwał. Przy okazji oprogramowanie, ale to też ciężko porównywać, dlatego że co kto lubi. Tutaj mamy M I U I, bardzo fajnie wszystko w nim działa. No, tysiąc razy o nim mówiłem, jest nowa, fajna tapeta i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy realme U I, które wygląda tak samo jak oprogramowanie w telefonach Oppo, więc co kto woli, kwestia gustu, a nie tego, że jedno jest lepsze, a drugie jest gorsze. Teraz wszystkie tak zwane dodatki, które tak naprawdę dodatkami nie są, czyli G P S i w jednym, i w drugim telefonie doskonale, bez najmniejszego problemu. N F C jest i w jednym, i w drugim telefonie, w związku z czym od pierwszego strzału zapłacicie zbliżeniowo, albo na przykład połączycie sobie słuchawki, albo jakiś głośnik, jak się Wam łączy przez N F C. No i jakość rozmów. Nie można o tym zapominać. I w jednym, i w drugim telefonie jest doskonała, bez najmniejszych zastrzeżeń. Tutaj wygasza się ekran, jak rozmawiacie, bo czasami w niektórych Xiaomi jest tak, że przytykacie do ucha, a okazuje się później, że ekran się nie wygasił. Tutaj nigdy nie miałem tego problemu. Tutaj też nie.
Doskonale się przez nie rozmawia. Zdjęcia, filmy. Co my mamy tutaj z tyłu? sześćdziesiąt cztery główny ze światłem jeden osiem, szeroki kąt osiem, makro dwa megapiksele, selfie z przodu szesnaście megapikseli. Tutaj mamy sto osiem ze światłem jeden osiem, szeroki kąt osiem, makro pięć, selfie z przodu dwadzieścia, więc tutaj tych pikseli mamy troszeczkę więcej. Realme uprzedza, że to nie jest telefon stworzony z myślą o fotografii, tylko z myślą o wydajności, w związku z czym, żeby tam się nie spodziewać za wiele, ale powiem szczerze, przy takich, po takich ostrzeżeniach ja jestem bardzo zadowolony z tego, co ten telefon potrafi pod względem zdjęciowym. Znaczy, po prostu nie ma się czego, czego wstydzić. Jakbym miał porównać te dwa telefony i zaraz sobie porównamy, zobaczycie zdjęcia, zobaczycie jakieś filmy, no to oczywiście Xiaomi jest lepsze i tutaj wygrywa, ale Realme naprawdę nie jest gorsze. Ten telefon, pamiętajcie, kosztuje w okolicach dwójki, troszeczkę powyżej dwójki. I znalazłyby się telefony koło dwójki, które też robią podobne zdjęcia, więc naprawdę tutaj nie ma się czego bać. Zrobicie tym telefonem naprawdę fajne zdjęcia. No. I to było chyba na tyle, tak? W sensie, oczywiście mogę Wam pokazać tutaj troszeczkę, troszeczkę fotek. Naprawdę, naprawdę są fajne. I kolory, i szczegółowość, i tryb portretowy, i rozmycie tła, i tryb nocny. No, naprawdę tutaj nie ma się czego obawiać, dlatego że wszystko tutaj będzie ładnie widać. W Mi jest troszeczkę lepiej, tak jak już mówiłem. No ale zresztą, co ja Wam będę gadał? Oglądajcie, sami oceniajcie. jeden, dwa, trzy. Full H D, trzydzieści klatek na sekundę. Jest oczywiście cztery K, w Xiaomi jest tak samo osiem K.
Możliwości nagrywania wideo mamy tutaj mnóstwo. Posłuchajcie, jak jest zbierany głos. Jest wczesna pora, bo musiałem oddać samochód, bo się zrobiło ciepło, a okazało się, że moja klimatyzacja niespecjalnie chce działać. Tak bywa, zwłaszcza jak jej się nie nabija przez kilka lat. No i to by było chyba na tyle e, z kamerami tylnymi. Dzień dobry, za to mogę pokazać kamery przednie. Nie wiem, w którą stronę się patrzeć tradycyjnie, w związku z czym patrzę się raz tutaj, raz tutaj, żeby nikt, żeby było sprawiedliwie. O. Tak mówię, bo nie wiem, co powiedzieć, bo chyba niespecjalnie mam co do powiedzenia. Jeszcze się odwrócę, żeby nie było, że tam, nie wiem, pod światło albo coś. Jedna lepiej, druga gorzej. Jedno, co mogę powiedzieć przy nagrywaniu takich rzeczy, jedno, co mogę powiedzieć przy nagrywaniu takich rzeczy, to to, że lepiej widać na ekranie Xiaomi. Realme jest dobre, ale Xiaomi w tym wypadku chyba troszeczkę lepsze. No, kłaniam się nisko i znikam. Co nam jeszcze zostało? Bateria. Są prawie identyczne. Tutaj mamy cztery tysiące pięćset, tutaj mamy cztery tysiące pięćset dwadzieścia miliamperogodzin, ale tutaj, ponieważ ten telefon się nie grzeje, w związku z czym ta bateria jest lżej traktowana, wyświetlacz jest troszeczkę mniejszy, no więc tutaj spokojnie półtora dnia, jak do tej pory ta bateria mi wytrzymuje zawsze, bez najmniejszego problemu. Tutaj poprawiło się i to jest dzień, dzień z kawałeczkiem, tak? No bo tutaj wiadomo jest większy wyświetlacz, więc też większe obciążenie, natomiast tak jak mówiłem też ten telefon już się tak nie grzeje, no więc spokojny dzień, może nawet następnego dnia rano troszeczkę jeszcze na tej baterii pojedziecie. O, tak by to wyglądało. Czyli co ja sobie sądzę o tych dwóch telefonach? Jeżeli komuś zależy na jak najlepszych zdjęciach, no to to musi zapłacić więcej i dostaje lepszą jakość zdjęć. Natomiast tutaj ta jakość zdjęć nie jest zła, a pod takim ogólnym wrażeniem z użytkowania, no to ten telefon moim zdaniem, no moim zdaniem wygrywa po prostu, tak? Dlatego, że się nie grzeje, dlatego, że ta bateria wytrzymuje dłużej, no on śmiga zresztą tak samo jak ten, wyświetlacze, no tutaj troszeczkę lepszy, ale tutaj też nie jest zły, ten telefon jest mniejszy, no i jest tańszy, tak? Nie można nie mówić o cenie i nie można zapominać o cenie, jednak te kilka stówek mniej też robi różnicę. No i generalnie to jest naprawdę za te pieniądze bardzo dobry telefon. Ten zresztą też jest bardzo fajny. O, i to by było na tyle takiego szybkiego porównania. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!